Hej, hej, hej! Okej. Hejka. Powiedzcie, czy słychać muzykę, bo nie wiem, czy słychać muzykę. Hej, hej, co tam u was? Na razie jest tylko yy, trenowanka. Powiedzcie, czy mnie słychać w ogóle, bo ja nie wiem, czy mnie słychać. Ja przybliżę sobie tutaj mikrofon. Oj. Może teraz muzyka. Wiem, trochę zacina i będzie zacinać. Ja to naprawię na następny live. Przynajmniej spróbuję, bo e, jakieś um, te, um, te jakby osoby, które pokazują to, jak to zrobić, to nagrały ten film dwa lata temu, więc nie wiem, czy to działa, no ale sprawdzimy. I na następnym live myślę, że będzie ok. Ogólnie dzisiaj trenowanko będzie. No i pogadanko.
O matko, ja widzę, jak zacinam. A, nie jest najgorzej. Dobra. No, o. Jest git. Jest majonez. Git jest majonez. Dobra.
There's a distance between us.
Mm.
It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice.
Ale w ogóle...
No, my you can break me down.
W ogóle... Co ja dzisiaj gadam?
I was facing the finish.
Okej. Spoko.
'Cause I've been
Ja tutaj um, będę czekać.
just to see you again. And I've been counting days to get away.
No.
To see you again, see you again. Been finding ways to get away. See you again, see you again.
Nie no, spoko, zawsze możesz później dołączyć. Chyba ja chyba idę już trenować. Tutaj bieg Marleya. Ja ogólnie nie jestem jakaś mega w wyścigach, więc nie spodziewajcie się po mnie jakiegoś super!